Wiele wskazuje na to, że polski Kościół katolicki upada, a z całą pewnością przestaje uchodzić za autorytet. Zbliżamy się, mam takie wrażenie, dosyć szybko do przekroczenia granicy niezadowolenia społecznego. I to przekroczenie będzie skutkować, jak sądzę, dość masowym odchodzeniem od Kościoła, co dla odmiany wywoła bardzo duże skutki społeczne. Coraz więcej patologii związanych z Kościołem katolickim wychodzi na jaw, coraz większa jest świadomość tych patologii, coraz więcej ludzi ośmiela się o tych patologiach mówić. Oczywiście pod tym względem bardzo ważny jest film Tomasza Sekielskiego, który bardzo szybko przekroczył no, dziesięć milionów odsłon, czyli straszliwie dużo. Natomiast warto zwrócić uwagę, że w gruncie rzeczy kluczowa teza tego filmu jest piekielnie mocna i nikt jej nie kwestionuje, dlatego że kluczowa teza filmu Sekielskiego mówi mniej więcej tyle, że Kościół katolicki w Polsce jest organizacją przestępczą. Jest organizacją przestępczą, dlatego że na masową skalę ukrywa pedofilię i to rzeczywiście w tym filmie jest bardzo mocno pokazane. I jak mówię, nikt z tą tezą właściwie nie polemizuje, tak? Film pokazuje, że biskupi ukrywają świadomie pedofilów i ukrywali przez lata. Więc wydaje mi się, że tutaj no, rzeczywiście autorytet Kościoła totalnie upada. To, co w filmie przeraża, to jest z jednej strony oczywiście krzywda ofiar, ale z drugiej strony przeraża totalna obojętność hierarchów Kościoła. Przeraża to, że właściwie księża, które w tym, w tym filmie się pojawiają, nic kompletnie nie rozumieją z tego, że oni kogokolwiek krzywdzą, że coś tu w ogóle jest nie tak. To znaczy obraz Kościoła, który wyłania się z tego filmu, to jest obraz instytucji strasznie okrutnej, strasznie cynicznej, strasznie bezkarnej. Obraz instytucji, która nawet jak wypowiada słowo przepraszam, to właściwie nie wie, za co przeprasza. Więc pod tym względem ja myślę, że też z tego filmu wynika obraz Kościoła, z którym nie ma sensu rozmawiać i a właściwie apelowanie o zmiany jest kontrskuteczne, ponieważ jeżeli zmiany miały być, to mówię, instytucja musiałaby w ogóle wiedzieć, o co chodzi w tych zmianach. Tymczasem tutaj cały czas Kościół nie wie, czego się od niego oczekuje i wydaje mi się tutaj, że również nie wie tego papież Franciszek. To znaczy są uruchamiane kolejne procedury niby, które mają na celu w jakiś sposób Kościół uleczyć. Natomiast jeżeli Państwo by się przyjrzeli tym kolejnym procedurom, które na przykład ostatnio papież Franciszek wdraża w Kościele, to tam jest wszystko poza tym, co najważniejsze, to znaczy poza bezpośrednią odpowiedzialnością przed świeckimi organami ścigania. Znowuż Watykan w ostatnich swoich deklaracjach, ustami Franciszka również, nie pojawia się w nich obowiązek zgłaszania przypadków pedofilii przed świeckimi organami ścigania. A przecież to jest właściwie obowiązek prawny, czyli Kościół Można powiedzieć, cały czas broni swoich kryminalnych zasad funkcjonowania. Cały czas mówi, że my będziemy w swoich szeregach badać mroczne sprawy. No to jest podejście de facto mafijne, tak? Znaczy mafia również mówi, że ona ewentualnie się poprawi i wewnętrznymi procedurami coś tam zmieni, ale nie będzie odpowiadać przed świeckimi organami. I to jest cały czas oficjalne stanowisko Watykanu i również oficjalne stanowisko e, polskiego Kościoła. Wydaje się więc, że Kościół jest rzeczywiście instytucją i w Polsce, i w Watykanie tak naprawdę totalnie zepsutą i niemoralną. I nic tu się tak naprawdę nie dzieje. To, co w polskim kontekście jest ważne, to ja myślę, że politycy różnych opcji, bo nie tylko obozu rządzącego, znaleźli się w sytuacji bardzo kłopotliwej, dlatego że przez wiele lat wypadało wręcz się pokazywać przy, przy biskupach, wypadało się przy nich modlić, wypadało brać udział w różnych e, religijnych obrządkach. A teraz nagle stało się to trochę faux pas. Ja mam wrażenie, że tutaj również problem ma nie tylko rząd, ale również ma opozycja, dlatego że Platforma Obywatelska przecież przez wiele lat była partią bardzo klerykalną. I Grzegorz Schetyna no, nigdy jakoś tam nie mówił nie Kościołowi, nie potrafił Kościoła skrytykować. Więc ja myślę, że, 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 że tutaj przez wiele lat państwo rzeczywiście było słabe wobec potężnego Kościoła. Państwo broniło silnych, państwo broniło potężnego finansowo Kościoła i wręcz ten Kościół był umacniany. I to nawet również za rządów S L D, przecież później tym bardziej Platformy. No i dzisiaj właściwie jest już spełnienie marzeń Kościoła, bo Kościół ma dokładnie to, co chce. Natomiast tutaj rzeczywiście uderza chyba hipokryzja rządu, bo pamiętajmy o tym, że Jarosław Kaczyński wielokrotnie mówił, że będziemy mieli od dwa tysiące piętnastego roku państwo silne, jeżeli chodzi o podejście do ludzi słabych, pomagające im i że państwo będzie potrafiło stawiać opór instytucjom potężnym, więc będzie wspierać słabych i walczyć z silnymi. Tymczasem mamy potężny Kościół, no i wydawałoby się to silne państwo jakoś temu Kościołowi ulega. I rzeczywiście reakcja Jarosława Kaczyńskiego na no, narastające od wielu miesięcy jednak doniesienia o patologiach kleru, bo to przecież Sekielski tego nie wymyślił sobie, no można powiedzieć, są niesmaczne, bo wypowiedzi z ostatnich kilkunastu dni Jarosława Kaczyńskiego czytamy i słyszymy, cytuję pana Jarosława, spójrzmy na ten atak na Kościół, przed tym trzeba się obronić. W dalszym ciągu Kościół jest jedynym depozytariuszem systemu wartości, który w Polsce jest powszechnie znany, nawet dla ludzi, którzy są niewierzący, więc Jarosław Kaczyński mówi, że Kościół jest strażnikiem moralności, ten Kościół, który ukrywa pedofilię, ten Kościół, który jest potężny w swoim okrucieństwie. I jego potęga polega na tym okrucieństwie. Jarosław Kaczyński też mówi słynny cytat: kto podnosi rękę na Kościół, chce go zniszczyć, ten podnosi rękę na Polskę. Krótko mówiąc, PiS mówi, że jest totalnie lojalny wobec Kościoła razem ze wszystkimi jego patologiami.
I słysząc o tych patologiach, PiS wcale z tymi patologiami nie walczy, a wręcz tych patologii broni. I szokujące jest szczególnie to, że w tym kontekście zamiast z tymi patologiami walczyć, raczej władza walczy z tymi, którzy te patologie wskazują. Stąd między innymi bezwzględne podejście do Leszka Jażdżewskiego, którego wystąpienie było w gruncie rzeczy bardzo łagodne, a reakcja groźby więzienia. Rzeczywiście posłowie Prawa i Sprawiedliwości Jażdżewskiemu grozili więzieniem, powoływali się na różne paragrafy kodeksu karnego, nawet nie cywilnego, a karnego. A cóż takiego tak naprawdę ośmielił się powiedzieć Jażdżewski? Czy on groził komuś przemocą? Nie. Czy on używał przekleństw? Też nie. On nikogo nie obrażał. Najmocniejszy element wystąpienia Jażdżewskiego to było zakwestionowanie autorytetu Kościoła. Jażdżewski powiedział, że Kościół nie zasługuje na to, żeby być autorytetem. Powiedział, że są niewyjaśnione skandale pedofilskie Kościoła, czyli no to, co dzisiaj już cała Polska o tym mówi, prawda? I po tym, co powiedział Jażdżewski, usłyszeliśmy, że jemu ma grozić więzienie. Bardzo podobna była reakcja na w gruncie rzeczy takie, taką miękko bardzo kpiącą grafikę słynnej Matki Boskiej z tęczową aureolą. I tu również reakcja prokuratury i grożenie więzieniem autorce. To nawet nie była jakaś wielka kpina, to było po prostu inne przedstawienie symboli religijnych od tych, których narzucili sobie księża. W związku z tym mamy do czynienia tak naprawdę z jakąś taką dziwną kontrofensywą Kościoła i państwem, które tego Kościoła e, broni. Wydaje mi się więc, że dzisiaj mamy do czynienia z pewnego rodzaju zderzeniem cywilizacji czy zderzeniem kultur. Po jednej stronie mamy Kościół katolicki wraz z Prawem i Sprawiedliwością, wraz z wieloma politykami, dziennikarzami, którzy bronią uprzywilejowanej pozycji Kościoła, którzy przedstawiają Kościół jako jedyne źródło wartości, jedyne źródło moralności. Po drugiej stronie mamy kulturę krytycznego myślenia, po drugiej stronie mamy ludzi, którzy zadają trudne pytania, po drugiej stronie mamy ludzi, którzy uważają, że demokracja jest takim systemem, w którym wszyscy są równi, również księża. Księża nie są tymi równiejszymi. E, więc wydaje mi się, że tu rzeczywiście mogą być skutki kulturowe, ale mogą być też skutki polityczne, już wkrótce wybory. I kto wie, być może po prostu wyborcy przy urnach pokażą, że Kościół jednak nie jest istotą polskości.